Hejka moi mili, z tej strony TigerMax i witam was ponownie w serii Euro Truck Simulator część druga. W tej chwili zaczęliśmy grać na nowym patchu jeden dziewięć kropka dwadzieścia dwa S i wszystkie mody, jakie do tej pory były, niestety, ale nie współgrają z tym patchem i musiałem założyć nową firmę. Czyli wszystko zaczynamy od początku. Myślę, że wyjdą jakieś nowe patche do tego. Ja później jeszcze spróbuję pobawić się tymi starymi, zobaczyć co, co będzie współgrało, a co nie. Na pewno mapa nie działa w ogóle. W tej chwili mamy podstawową mapę z Anglią, Polską i to wszystko. Nie ma Hiszpanii, Portugalii, nie ma kontynentu afrykańskiego, ani Belgii, yy, Danii. Mi od razu dali tutaj autko do prowadzenia, więc odpalamy autko. Ja mam ustawione na auć ręczną zmianę biegów. Gdzie my tu mamy wyjechać? Aha, już wiem. Dobrze. Czyli pod górkę. No jak wspomniałem, to właśnie ten pierwszy bieg muszę wrzucić ręcznie.
Nie wiem, czy też nie zaczynałem od tej ciężarówki wcześniej. Zaraz wyjedziemy na prostą, to zobaczymy, może koła się kręcą, jak widać. Więc to wprowadzili, tą poprawkę na plus. Zobaczymy, jak wyjedziemy stąd, jak to będzie wyglądało. No, się nie spodziewałem tego, że mody przestaną działać. Wszystkie. No, graficznie tak jak było, tak to wygląda. Tutaj nie widzę żadnych zmian. Bazę oczywiście swoją otworzyłem we Wrocławiu. Tak jak to było w wersji poprzedniej.
Hmm. Ciekawe, czy chociaż firmy będą pozmieniane, czy zostaną takie, jakie są w oryginale. Nawet dokładnie nie wiem, co jest w tym update'cie jeden dziewięć. Samo się po prostu zainstalowało, nawet nie wiedziałem, że coś się instaluje. Włączyłem, patrzę, a tu niestety update. No, tu jakiegoś moda na prędkość będzie trzeba wrzucić. No i zaraz na czwóreczkę się wbijemy. I niestety wszystko, wszystko od początku będzie trzeba robić, zarobić na ciężarówkę, na firmę. Dłuższa droga hamowania jest, z tego co zauważyłem. Się rozpędziłem do tych dziewięćdziesięciu kilometrów. sto dziesięć na autostradzie? No nie. No już A czwóreczka. I niestety płacimy za przejazd. No, fotoradar. O, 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 o. Trzeba uważać przy hamowaniu. O, proszę. Tam było to tak zrobione, że praktycznie przed samą, przed samym szlabanem się zatrzymywaliśmy. Tutaj jest jakaś odległość, troszkę większa.
Na razie za bardzo nic tak nie mogę powiedzieć na temat tego patcha, co on poprawił. O, wyprzedza nasz ciężarówek. Wszystko się okaże w praniu, jak to się mówi. Się zastanawiam, czy paliwa starczy, czy może drinknąć trochę. Wow. A zjedziemy, zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Stację paliw ze starą nazwą. Zalejemy trochę. Dobra, starczy. Pewnie, że pracodawca pokrywa. Teraz się nie będę bawił, ale w... później posprawdzam klawiaturę, czy coś się pozmieniało, czy nie, bo dzisiaj miałem problem na początku. Wciskając gaz do dechy, auto mi zaczęło cofać do tyłu przy pierwszej próbie. Teraz idzie wszystko normalnie. Zaraz sprawę obadamy. Tu mam grę uruchomioną w tej chwili w najwyższych detalach, czyli ultra.
No, grafika troszkę nie powala. Czekam na tego American Trucka Kalifornię. Prawdopodobnie dwudziestego trzeciego maja tego roku będzie w sprzedaży. Dostaniemy dużą mapę Kalifornii tam. Myślałem, że to będą całe Stany Zjednoczone, ale niestety będzie tylko i wyłącznie Kalifornia. Graficznie ładnie to się prezentuje na screenach. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało, jak już wyjdzie. Tu jakieś wykopki. Się nic nie zmieniło, wszystko jak było. Z mapami tak jest. Myślałem, że tutaj coś poprawią, ale... Uuu. I o tym właśnie mówiłem, droga hamowania się wydłużyła. A myślałem, że dojadę bez żadnej stłuczki, a tu niestety się nie udało. Gdzie my to odbijamy? Na Ostrawę. Z tego co zauważyłem, to chyba szybciej chce się nam spać. A to może wskazywać na to, że to pokonywanie tras troszeczkę dłużej jakby schodziło, w sensie tym, że szybciej nam chce się spać. Na tym dwieście kilometrów niecałe przejechaliśmy. Już jest połowa tego łóżeczka tam po prawej stronie u góry na tym G P S-ie.
Już mamy granicę. Tu jakaś Astra. No może i troszeczkę lepiej wyglądają te auta. Ale to nie jest zauważalne aż tak bardzo. Zresztą podejrzewam, że jak ktoś gra i skupia się nad prowadzeniem pojazdu, to nie rozgląda się, jaka jest różnica w samochodach, które nas mijają. Po prostu pojechał, minął nas i tyle. Że on tam troszeczkę, nie wiem, bardziej błyszczy czy mniej. To nie wiem, czy to ma znaczenie takie. To nasze ciężarówki, co my prowadzimy, no to te powinny być tam może jakoś lepiej pokazane, już graficznie to zrobione. Jakieś otoczenie, żeby było poprawione, no to tak. Okay, już na Kraków zjeżdżamy. Może faktycznie się trochę lepiej prowadzi. Jestem ciekawy tych wyjazdów właśnie z baz, bo tam był duży problem czasami. Samochody jechały, jechały, jechały i nikt nikogo nie, nie wypuścił stamtąd. Ok, mamy pięćdziesiątkę. Ostrawa odkryta. O, tu jest wjazd.
No i teraz wsteczny. Trzeba ręcznie wrzucić, tak mam ustawione. O. Aj, zapomniałem, że tutaj. I teraz shift. Zapomniałem, że muszę ręcznie zmieniać biegi. Tam miałem full automat. Jasny. Hmm. Chwilowy problem, który się zaraz naprawi. Ok. Muszę się przyzwyczaić do zmiany ręcznych biegów. Auć. No już prostujemy. No i trochę krzywo. A i zapomniałem, że tu nie ma hamulców. <laughs> Dobra. Udało się jakimś cudem dostarczyć. Poziom nam skoczył. Ale tu nie ma żadnej stłuczki pokazanej.
Kontynuuj, zobaczymy, co oni tutaj nam pokażą. To jest nasza baza we Wrocławiu. Centrala. Takie zbędne informacje. Powodzonka, no nie dziękuję. Zdolności, o proszę, teraz możemy sobie zdolności sami tutaj ustalać. Wcześniej było tak, że od razu po wykonanej jeździe nam pokazywało, że mamy zdolność do załadowania. No ja sobie wezmę ten, dodam, zastosuj. No i teraz jazdy nie możemy pewnie zrobić. Więc tak to wygląda jak na razie. Na razie w tym odcineczku z wami żegnam. I zapraszam na kolejny wkrótce. Hejka, cześć.